Moduł Dokumenty jest miejscem, gdzie użytkownik może odnaleźć dokumentację swojej organizacji. W nowej, udoskonalonej wersji biblioteka podzielona jest na dwa obszary. Biblioteka dokumentów, rejestry dokumentów. Biblioteka dokumentów zawiera dwa podstawowe katalogi: dokumenty i analizy oraz regulacje wewnętrzne. Katalog Dokumenty i analizy podzielony jest na tematyczne podkatalogi zawierające dokumenty będące efektem realizacji zadań w ramach poszczególnych procesów elektronicznego obiegu. Użytkownik nie ma możliwości zarządzania tym obszarem katalogów dokumentów. Oznacza to, że nie można usuwać katalogów, ani dodawać czy też zmieniać ich nazwy. Użytkownik ma za to możliwość bezpośredniego wglądu do dokumentów umieszczonych w katalogach. Może również otworzyć metrykę zawierającą informacje dotyczące tworzenia dokumentu. Istnieje również możliwość edytowania i usuwania dokumentów. Zakres dostępnych akcji zależny jest jednak od uprawnień nadanych użytkownikowi. Uprawnienia może nadać twórca dokumentu lub osoba z uprawnieniami administracyjnymi. Uprawnienia nadawane są z poziomu metryki dokumentu. Katalog Regulacje wewnętrzne również został podzielony na tematyczne podkatalogi. W nich uprawnieni użytkownicy mają możliwość umieszczania dokumentów organizacji. W katalogu Regulacje wewnętrzne istnieje możliwość dodawania nowych katalogów, zmiany ich nazwy lub usuwania. Te uprawnienia nie dotyczą katalogów domyślnych, formularze, instrukcje, procedury, uchwały. Działania na katalogach przeprowadza się poprzez kliknięcie na danym katalogu prawym przyciskiem myszy i wybraniu odpowiedniej akcji. Dodanie dokumentu do wybranego katalogu odbywa się poprzez działanie przeciągnij i upuść na wybranym katalogu. Upuszczenie dokumentu rozpoczyna proces dodawania dokumentu. Wystarczy tylko nadać nazwę dokumentu, która będzie widoczna dla innych użytkowników i kliknąć na przycisk Zakończ zadanie. Aby dokument był widoczny dla pozostałych użytkowników, należy nadać do niego odpowiednie uprawnienia w metryce dokumentu. Innym sposobem dodania dokumentu do katalogu jest wybranie akcji Dodaj plik na danym katalogu. Podobnie jak działanie Przeciągnij i upuść, rozpoczyna to proces dodawania nowego dokumentu.
W bibliotece dokumentów Veradesk rejestry stanowią osobny obszar. Każdy rejestr umieszczony w bibliotece dokumentów jest tematycznym zbiorem określonych typów dokumentów. Przechodząc do wybranego rejestru, użytkownik ma możliwość zbiorczego podejrzenia dokumentów umieszczonych w danym rejestrze w celu szybkiego dotarcia do interesujących informacji. Istnieje również możliwość podejrzenia pojedynczych dokumentów znajdujących się w rejestrze. Użytkownik ma również możliwość zarządzania widokiem kolumn wyświetlanych w rejestrze. Może je dodawać lub usuwać w zależności od informacji poszukiwanej w danym momencie. Istnieje również możliwość zastosowania prostego i dynamicznego wyszukiwania potrzebnych informacji spośród wszystkich danych wprowadzonych do dokumentów znajdujących się w rejestrze. Moduł Biblioteka dokumentów Veradesk to proste i wygodne narzędzie do uporządkowania dokumentacji w każdej organizacji.